Dzień dobry, dzisiaj kolejna czterometrowa przyczepa, tym razem do własnej aranżacji. Zapraszam.
Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.
Jak widzimy, przyczepa jest prawie pusta, a to dlatego, że jest ona przygotowana pod dowolną aranżację. Nie mamy tutaj żadnych blatów roboczych, nie mamy tutaj żadnych e, półek, no bo tak jak mówię, przyczepka będzie zrobiona tak jak klient, a może nawet Ty sobie tego życzysz. Wstępnie wyposażona jest, czyli mamy tutaj dwa okapy półtora metrowe razem trzy metry. Do, do, do wyciągu e, jakichś no, tłustych rzeczy, myślę, bardziej ta przyczepka może być przygotowana pod jakiś kebab, fast food, być może pączki, coś słodkiego. No dobra, z tej strony mamy okno przesuwne, trzymodułowe, dzięki czemu biznes możemy robić nawet zimą, no bo to całe ciepło nie będzie nam uciekać na zewnątrz. Jest tutaj również elektryka trójfazowa, czyli tutaj mamy gniazdka po jednej stronie, gniazdka mamy też po drugiej stronie, no i pokażemy może jeszcze tą rozdzielnię z instalacją trójfazową i osobnym podlicznikiem. No dobrze, co my tutaj jeszcze mamy? A mamy tutaj kącik sanitarny i o tym kąciku troszkę sobie porozmawiamy, bo mam takie zagadnienie, jeżeli zastanawiasz się, czy lepiej wynająć lokal, czy lepiej postawić sobie taką budkę, przyczepę gastronomiczną, no to tak, pomyślmy sobie, jeżeli stawiamy lokal, to musimy mieć kupę pozwoleń, musimy mieć odbiory tego lokalu i tak dalej. A jeżeli mamy przyczepę, to jedyne, co jest nam potrzebne, to właśnie taki kącik sanepidowski, odbiór przez sanepid. A ten kącik na pewno przejdzie odbiór, ponieważ mamy to, co jest przez sanepid wymagane, czyli dwa krany, trzy zlewy, tutaj pod spodem mamy jeszcze takie baniaki na wodę, więc o to się Państwo nie muszą martwić. Kupują Państwo przyczepę, stawiają i robią od razu biznes. Nie tak jak z lokalem, który musi mieć o wiele, o wiele więcej odbiorów, no i przy tym też można powiedzieć problemów. No dobrze, tak jak widzimy w środku przyczepa jaka jest, taka jest, do dowolnej aranżacji. Oczywiście my w tej aranżacji możemy Wam pomóc, chyba że chcecie kupić taką przyczepkę pustą, prawie pustą, no to również ona jest możliwa do nabycia. No dobra, chodźmy teraz na zewnątrz i zobaczymy, co tutaj się dzieje. A dzieje się to, co zawsze, czyli dyszel mamy odkręcany, mamy też hamulec na dyszlu, rączki do przepychania przyczepy. No i co, witryna sprzedażowa. I można tak sobie <laughs> obejść ją dookoła i nic innego już więcej nie zobaczymy. A tutaj mogę jeszcze zaznaczyć, że po tej stronie nie mamy wylotów na, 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 na nasz okap, ponieważ te wyloty są do góry w postaci takich sprytnych, małych daszków. No dobra, ja myślę, że to już wszystko na ten temat. Jeżeli są Państwo zainteresowani, jak zawsze mówię, zapraszamy do kontaktu pod jednym z tych numerów telefonu. Zapraszamy też do nas, do przejazdu na plac do Kotlina, bo jak widzimy, mamy tutaj o wiele więcej przyczep, nie tylko gastronomicznych, ale również do koników, różnych furgonów i tak dalej, i tak dalej. Także życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia.
Nowim. Produkcja, sprzedaż i wynajem przyczep.